Był to wieczór pełen radości i serdeczności. Koło gospodyń wiejskich Małujowiczanki zaprosiło mieszkańców do wspólnego kolędowania.
Pomysł wyszedł od naszego koła, aby zrzeszyć i zjednoczyć tutaj tworzące się koła oraz stowarzyszenia w gminie Skarbimierz, tak abyśmy poznali się nie tylko na gruncie rywalizacji podczas konkursów na Babę i Palmę czy Koronę Dożynkową.
Nasi dziadowie, pradziadowie częściej te kolendy wykonywali, częściej chodzili od domów do domów, były kolędowania właśnie między, tak po wsiach, prawda? W tej chwili to zanika. Dzisiaj nawet wtedy, kiedy mamy Wigilię, to w domach często jest puszczane gdzieś tam z płyty nagranie kolendy, a raczej rzadko się zdarza, że ludzie jeszcze śpiewają. To należy zacząć kultywować na nowo.
Wyjątkową atrakcją był występ chóru Cantate Domino wraz z niespodzianką przygotowaną przez panią dyrygent.
Ten eksperyment polegał na tym, aby dwie kolendy, które są w bardzo podobnym charakterze i w podobnej tonacji i w podobnym rytmie, co się rzadko zdarza, aby je nałożyć na siebie.
Uroczystą atmosferę podkreślały ludowe stroje organizatorów imprezy.
Takim charakterystycznym znakiem tych naszych akurat kubraczków są między innymi loga tutaj, ta widoczna muszelka. Jest to nawiązanie tutaj do symboliki świętego Jakuba, na którym, na którego szlaku leży wieś Małujowice.
Na ten wyjątkowy wieczór Małujowiczanki zaprosiły delegacje innych zaprzyjaźnionych kół gospodyń wiejskich.
Współpracujemy, wymieniamy się doświadczeniami. W tym roku nawet podpytywali, pod, podpytywałyśmy się na, nawzajem, jakich zbóż używamy do korony dożynkowej.
Organizatorki zapewniły napoje i domowe wypieki. Doskonała frekwencja i pozytywny odbiór wśród mieszkańców sprawiły, że wydarzenie na stałe zagości w małujowickim kalendarzu imprez.